Dzień dobry, kłaniam się bardzo nisko. Piękna zimowa sceneria Kia XCeed za moimi plecami. Bohater tego filmu, opowiem w nim, dlaczego warto kupić ten samochód, czyli kompaktowego crossovera, który nie jest tylko uterenowioną wersją popularnego Ceeda. To tak naprawdę auto, które powstało od podstaw. No to co? Kółeczko z piękną zimową scenerią i zaczynamy.
Wyliczankę rozpoczynamy od mocnego argumentu, od ceny. Bazowo XCeed ze studwudziestokonnym silnikiem pod maską kosztuje siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, ale w ramach wyprzedaży rocznika można kupić ten model już za niespełna siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. W sumie pakiet korzyści na XCeeda może wynieść aż siedem i pół tysiąca złotych. Po drugie, własny styl. O tym, że XCeed ma bardzo zgrabną bryłę i prezentuje się naprawdę atrakcyjnie, chyba nikomu nie muszę mówić. To, co jednak bardzo mi się spodobało, to fakt, że stylistyka tego crossovera została zaprojektowana w zasadzie od zera. Crossover od Ceeda zapożyczył jedynie przednie drzwi. I to ja szanuję. Po trzecie, przestronność. XCeed względem Ceeda urósł, ale rozstaw osi pozostał taki sam. Mimo to udało się powiększyć bagażnik, który zmieści teraz czterysta dwadzieścia sześć litrów. To o trzydzieści jeden litrów więcej niż w Ceedzie. Dodam tylko, że XCeed oferuje także całkiem sporo przestrzeni w kabinie. Żaden z pasażerów nie powinien narzekać na brak wolnego miejsca. Po czwarte, właściwości jezdne. XCeed daje naprawdę sporo frajdy podczas jazdy, zarówno w mieście, jak i poza nim. Ten egzemplarz posiada silnik o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, a to w połączeniu z bardzo precyzyjnym układem kierowniczym, zawieszeniem efektywnie wybierającym dziury i szybkim dwusprzęgłowym automatem dostarcza sporo emocji za kółkiem. I w końcu po piąte, bogate wyposażenie. XCeeda można doposażyć w wiele gadżetów, jak chociażby wirtualne zegary o przekątnej ponad dwunastu cali, podgrzewane fotele, bezkluczykowy dostęp, szklany dach, kamerę cofania, indukcyjną ładowarkę do smartfonów czy ekran dotykowy o przekątnej ponad dziesięciu cali. I to by było na tyle. Z całą pewnością warto pochylić się nad tym modelem. Pozdrawiam i do następnego.